Dorośli, jak już pewnie wiecie, równie często jak dzieci tracą cierpliwość i rage'ują przez Fortnite. Cześć, ja jestem Przemek i właśnie w tym odcinku pokażę wam pięć mega rage'y rodziców w Fortnite. Także zapraszam do oglądania, ale nie zapomnijcie o konkursie na tysiąc fałdolców. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, napiszesz w komentarzu, czy wolisz grać solo czy duo i zaobserwujesz mnie na Instagramie oraz zostawisz serduszko pod najnowszym zdjęciem, bo to właśnie tam będą wyniki konkursu. Także pamiętaj, żeby to wszystko zrobić. Jedziemy z tym śledziem.
Uwaga! Ten film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Ma on na celu ukazanie niewłaściwego odbioru gier komputerowych przez ludzi. Gry mają zapewniać nam zabawę i nie powinniśmy brać przykładu z przedstawionych osób. Film nie ma na celu promowania przemocy i wyśmiewania przedstawionych osób. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania.
Ojciec, którego już za momencik zobaczycie, naprawdę mocno wkurzył się na swojego syna. Miał już dość tego, że jego dziecko ciągle gra i gra w Fortnite i powoli staje się uzależnione. Za karę kazał synowi zniszczyć swoją konsolę. Jednak jak się domyślacie, dzieciak robił wszystko, aby tego uniknąć.
These kids and these electronics, and they won't act right. So guess what? My youngest finna get his PlayStation demolished. Now you better hit it. Like you better, you better hit it. Beat it up. Beat it up. Beat it harder. Beat that thing up.
Swoją drogą popatrzcie, co jest napisane na bluzie chłopca. Eat, sleep, Fortnite, repeat. Czyli jedz, śpij, graj Fortnite i to powtarzaj. <laughs> Chyba mamy do czynienia z prawdziwym fanem tej gry. Kto z was chciałby taką bluzę? <laughs> W pewnym momencie ojciec postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i to dosłownie, ponieważ próbował zniszczyć konsolę potężnym kamieniem, a potem przejechał ją samochodem.
Hit it. Hold on, man. Beat it up. Man, you ain't doing it right. You ain't doing it right. Move out the way. Move. Come on. Come on. Here, hold this. Here, hold this. Here, drop it on there. Drop that thing on there. Don't drop it on. Move out of the way. Move out of the way. Move. See that? Keep on beating it. Huh?
Naprawdę bardzo chora akcja. Mam nadzieję, że wasi rodzice nie każą wam niszczyć swoich konsol. Jednak czasami emocje ponoszą rodziców zdecydowanie za mocno, szczególnie wtedy, gdy ich dziecko olewa szkołę, a Fortnite jest dla niego całym życiem. Ojciec tego chłopca miał już chyba tego serdecznie dosyć i postanowił w dość specyficzny sposób dać do zrozumienia swojemu synowi, że powinien ograniczyć grę Fortnite'a. Zastanawiacie się, co zrobił? Po prostu rozwalił pada, aby nie miał czym grać i to dwukrotnie. Proste i skuteczne. <laughs>
You just broke my remote.
Czy wasi rodzice byli na was kiedyś tak wkurzeni, że rozwalili wam na przykład pada do gier? Napiszcie mi to w komentarzu, bo mi osobiście nic takiego całe szczęście się nie przytrafiło. Niektóre matki nie mają po prostu litości dla swoich dzieci. Ta dziewczynka popłakała się tylko dlatego, że jej mamusia postanowiła jej poprzeszkadzać w grze i przez to zajęła drugie miejsce.
I hate you.
Why? What did I do?
I hate you.
Still giving her the dance.
Oj, jak mnie to zawsze denerwowało, jak ktoś mi przyszedł i przeszkadzał. Chyba rodzice każdego z nas chociaż raz wkurzyli się za to, że za długo gramy w jakąś grę. Doszło nawet do tego, że jej córka chciała usunąć z tego wszystkiego Fortnite'a.
I'm deleting this stupid game. <laughs> I hate it. <laughs> I hate you. I'm deleting this stupid game.
Nie sądziłem jednak, że można aż tak mocno popłakać się przez tę grę. Oczywiście nie śmieję się z tej dziewczynki, po prostu zaskoczyło mnie to. A wy zaskoczcie mnie i zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Nie ma to jak żarcik z wyłączeniem telewizora podczas gry. Na takiego błyskotliwego pranka wpadła pewna mamusia, przez którego jej syn popłakał się.
What happened? Where are you going? Where are you going?
Leave me alone!
Ludzie chyba nie zdają sobie sprawy, że te wszystkie nagrania nie znikają z internetu. Jestem ciekawy, co powie jej syn za piętnaście lat, gdy będzie już dorosły. I to dotyczy wszystkich nagrań, które wam pokazuję. Ja osobiście nie chciałbym, aby takie rzeczy ze mną znajdowały się w internecie. Ale cóż, niektórzy ludzie chyba nie przewidują tego i krzywdzą w ten sposób po części swoje pociechy. Moim zdaniem jest to głupie zachowanie. I na koniec zostawiłem wam coś naprawdę dobrego, taka perełka. Może nie jest to rage rodzica, ale jest to tak świetne, że musiałem wam to pokazać. Z opisu nagrania możemy się dowiedzieć, że ojciec tego chłopaka dał mu szlaban na Fortnite'a i zabrał mu komputer. Reakcja dzieciaka jest bardzo ciekawa. Zresztą, co ja będę wam opowiadał, to musicie zobaczyć sami.
Oh, he took my fucking Fortnite account.
Zachowuje się tak, jakby był jakiś opętany, rzuca się na łóżko, robi jakieś dziwne ruchy, syczy, przecież to nie jest raczej normalne zachowanie. Całe szczęście, że nie widzi tego jego ojciec, bo coś czuję, że miałby jeszcze gorzej przerąbane. A jeżeli właśnie teraz mnie słyszysz, to znaczy, że odcinek przypadł ci do gustu, dlatego zostaw suba z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Pamiętaj, aby zaobserwować mojego Instagrama i dołączyć do grupy P B G Team na Facebooku. Miłego dnia, cześć!